Światło, które zmieniło moje życie. Dało mi miłość, siłę, wiarę i zaufanie. Dzisiaj zgasło moje słońce. Te słowa, wypowiedziane przez złamanego męża Roberta Wolańskiego, wstrząsnęły Polską. dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wieku zaledwie pięćdziesiąt sześć lat, odeszła Agnieszka Maciąg, ikona, inspiratorka, pisarka. Ale to, co wydarzyło się później, na jej ostatnim pożegnaniu, w miejscu, które wybrano dla niej na wieczny spoczynek, wywołało falę emocji i pytań. Czy to przypadek, czy świadoma decyzja, by spoczęła właśnie tam? Agnieszka Maciąg, kobieta o niezwykłej charyzmie, to nie tylko twarz mody lat dziewięćdziesiątych, której uroda i styl hipnotyzowały z okładek magazynów. To przede wszystkim autorka, której książki, takie jak Pełnia życia czy Rozmaryn i róże, Podróż do samej siebie, stały się drogowskazem dla tysięcy. Jej słowa niosły ciepło, motywację, pomagały odnaleźć równowagę i sens w życiu, kiedy wydawało się, że wszystko się wali. Była przewodniczką do wewnętrznego spokoju, do życia w zgodzie ze sobą. Ale za tym pięknym obrazem kryła się niewyobrażalna walka. Agnieszka w ostatnich latach świadomie wycofała się z blasku fleszy, nie zniknęła dla kaprysu, lecz by w ciszy i skupieniu stoczyć najtrudniejszą bitwę z ciężką chorobą. Była to walka o każdy dzień, o każdy oddech, o możliwość dalszego inspirowania. Przez moment nadzieja zaświeciła jaśniej. Lekarze ogłosili remisję. Cała Polska wstrzymała oddech, wierząc w cud. Niestety, ten cud nie trwał wiecznie. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku rak powrócił, z bezlitosną siłą, której tym razem organizm Agnieszki nie był w stanie sprostać. Kiedy informacja o jej odejściu rozniosła się echem, nikt nie mógł uwierzyć, pięćdziesiąt sześć lat, zbyt młodo, zbyt nagle, by odejść. Mąż, Robert Wolański, w swoich słowach zawarł cały ból i podziw dla kobiety, którą stracił. Bądź wolna, bo zawsze kochałaś wolność. Te słowa stały się epitafium, wyrytym w sercach fanów, którzy przez lata podążali za jej światłem. A potem nadszedł dzień pożegnania. piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Warszawa. Kaplica pożegnań. Świecka ceremonia, bo Agnieszka zawsze szła swoją drogą, poza utartymi schematami. Bliscy, przyjaciele, ci, których inspirowała, wszyscy zebrali się, by towarzyszyć jej w ostatniej podróży. Ale to miejsce spoczynku wywołało gęsią skórkę.
Agnieszka Maciąg spoczęła na warszawskim cmentarzu Powązki Wojskowe. Nie byle gdzie. W Alei Zasłużonych. To miejsce zarezerwowane dla tych, którzy wnieśli wyjątkowy wkład w historię Polski, dla bohaterów, artystów, naukowców. Jej niewielki grób urnowy, symbol jej skromności i ulotności życia, leży niemalże w cieniu mogiły generała Marka Papały. Czy to przypadek, że ikona mody i autorka inspirujących książek znalazła swoje wieczne miejsce obok postaci tak głęboko związanej z najnowszymi, często tragicznymi wydarzeniami w historii kraju? Czy to symboliczne połączenie dwóch światów, dwóch różnych, ale równie znaczących ścieżek życia? To miejsce to nie tylko cmentarz, to panteon pamięci. To świadectwo, że Agnieszka Maciąg była kimś więcej niż tylko piękną twarzą. Była siłą, która zmieniała życie, niosła nadzieję, uczyła wolności. Jej odejście jest stratą niepowetowaną, ale jej dziedzictwo, to światło, które tak pięknie opisał jej mąż, będzie świecić dalej, z Alei Zasłużonych, przypominając nam o sile ducha, o walce, o miłości i o wolności. Odpoczywaj w pokoju, Agnieszko. Twoja podróż do samej siebie dobiegła końca, ale twoja inspiracja trwa wiecznie.